Na korytarzach okulistyki cisza i brak pacjentów. W salach zabiegowych sprzęt stoi niewykorzystywany. A wszystko przez to, że od końca stycznia oddział okulistyczny w Gliwickim Szpitalu Wielospecjalistycznym pozostaje bez kontraktu na hospitalizację i planowe zabiegi usuwania zaćmy. Pacjenci oczekujący na operację są informowani o aktualnej sytuacji. Nie zamierzamy godzić się z decyzją Narodowego Funduszu Zdrowia i składać broni. Liczymy na uratowanie kontraktu lub przynajmniej jego części, mówi Jaromir Wiśniewski, dyrektor Szpitala Wielospecjalistycznego w Gliwicach.
Jest to sytuacja niedopuszczalna, tym bardziej, że tak jak gdzieś zwrócili nasi włodarze naszego miasta uwagę, byliśmy również prekursorami w zakresie przekształceń własnościowych. Szpital nasz funkcjonuje jako spółka prawa handlowego, spółka z o.o., wyłącznie z kapitału pracowniczego i w sytuacji, jeśli nie będziemy mieli finansowania z oddziału okulistyki, a jest to kwota rzędu około 2,5 miliona złotych rocznie, no może to stanowić podcięcie skrzydeł funkcjonowaniu reszty tego szpitala. Być może, oby to nigdy nie nastąpiło, ogłoszenie upadłości, a będzie to miało reperkusje na pacjentów nie tylko okulistyki, ale wtedy i położnictwa, ginekologii, noworodków i laryngologii. Czyli zniknie naszym zdaniem dobrze funkcjonująca, prosperująca placówka.
Dyrektor Wiśniewski dodaje, że jeżeli z Katowic otrzyma odpowiedź odmowną, to zwróci się do Centrali Narodowego Funduszu Zdrowia w Warszawie. Zapowiada, że wykorzysta wszystkie możliwości, jakie stwarza procedura odwoławcza. Sytuacja jest krytyczna, bo istnieje ryzyko zamknięcia oddziału okulistyki. Pacjenci, którzy na zabieg usuwania zaćmy czekali na przykład 2 lata i za kilkanaście dni mieli termin, muszą szukać innego szpitala. To sytuacja niedopuszczalna, bo w innych miastach kolejki nie są wcale krótsze. Władze szpitala spotkały się w ubiegłym tygodniu z wiceministrem zdrowia. Przekazano mu również list protestacyjny wystosowany wspólnie przez prezydenta Gliwic i starostę powiatu gliwickiego.
No i tak co rok czy co 3 lata my mamy tu trzęsienie ziemi, bo nie wiadomo, czy nasze szpitale wygrają konkurs. A jednocześnie te szpitale czy miasto inwestuje po to, żeby spełnić wymagania funduszu. Często te wymagania pokazują się tuż przed konkursem. I się okazuje, że trzeba dokupić jakiś sprzęt i to jest wtedy Eldorado dla dostawcy sprzętu i katastrofa finansowa dla tych wszystkich, którzy przystępują do konkursu. To dla mnie nie jest żadna polityka, to jest po prostu zagrożenie zdrowotne dla mieszkańców.
Z dotychczasowych zakontraktowanych dwóch placówek, czyli Szpitala Wielospecjalistycznego w Gliwicach oraz 106 Szpitala Wojskowego, jedynie ta druga uzyskała przedłużenie finansowania z NFZ. Co najistotniejsze, 106 Szpital Wojskowy wykonywał dotychczas zgodnie z kontraktem jedynie około 25% świadczeń zdrowotnych tego rodzaju, podczas gdy szpital wielospecjalistyczny pozostałe 75%. Niestety, odebranie kontraktu jednemu nie skutkowało zwiększeniem finansowania drugiego szpitala. Mało tego, finansowanie zostało zmniejszone.
W ciągu roku obsługujemy ponad 900 pacjentów, jeśli chodzi o oddział, i 5,5 tysiąca, jeśli chodzi o poradnię.
Sytuacja wstrzymania finansowania usług medycznych w oddziale okulistyki będzie miała wymierne przełożenie na pacjentów naszego miasta i powiatu, którzy będą musieli szukać pomocy w innych ośrodkach tego typu, w innych szpitalach okulistycznych. Niestety konkurs został ogłoszony nie na powiaty, ale na regiony. I w tych subregionach Gliwice dziwnym trafem dołączono do Katowic.
No może tak jest, że jak się ma chore oko, to można pojechać te 30 kilometrów. Ale co w nagłych przypadkach? Kontrakt w szpitalu wojskowym jest na mikroskopijną skalę i nie rozwiązuje problemu. Więc moim zdaniem jest to groźne działanie, które naszych mieszkańców dyskryminuje i przeciwko temu będziemy bardzo ostro protestowali.
Samorządowcy zwrócili również uwagę na nieracjonalne działania Narodowego Funduszu Zdrowia. W tym przypadku świadomie pomija się znaczący ośrodek specjalistyczny i taka polityka nie może być uznana za racjonalną, podkreśla Zygmunt Frankiewicz w liście wysłanym do ministra zdrowia. Miasto Gliwice i powiat gliwicki to ponad 300 tysięcy pacjentów, którym Narodowy Fundusz Zdrowia w sposób arbitralny odbiera przysługujące im prawa. Mieszkańcy Gliwicy powiatu gliwickiego zostaną pozbawieni zabezpieczenia zdrowotnego w zakresie okulistyki. I jak piszą prezydent oraz starosta, przeciwko takim praktykom zdecydowanie protestujemy i zwracamy się o jasną i czytelną interwencję skutkującą pozytywnym rozpatrzeniem odwołania złożonego przez Szpital Wielospecjalistyczny w Gliwicach. Gliwickie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji otrzymało kolejną nagrodę. Tym razem PWiK zostało liderem społecznej odpowiedzialności. Ten tytuł nadała redakcja Forum Biznesu. Nagrodę wręczono w środę w siedzibie Gliwickich Wodociągów.
Niezmiernie miło, że teraz w obecności Państwa mogę na ręce Pana Prezesa wręczyć tę zasłużoną nagrodę. Panie Prezesie, serdecznie gratuluję.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję.
Proszę uprzejmie.
Dziękuję ślicznie, dziękuję.
Proszę.
Bardzo dziękuję.
Redakcja wytypowała instytucje spełniające zasadnicze kryteria koncepcji CSR. Podstawowe kryteria wyboru obejmowały m.in. stopień zaangażowania firm w działalność charytatywną czy sponsorską, a także realizowaną politykę firmy jako pracodawcy oraz inne pozytywne aspekty działalności przedsiębiorstwa. Koncepcja CSR to odpowiedzialność społeczna biznesu, czyli idea, według której przedsiębiorstwa w swojej strategii dobrowolnie uwzględniają interesy społeczne, ochronę środowiska, a także relacje z innymi grupami, czyli klientami, pracownikami i społecznością lokalną.